Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj opowiem Wam o tym, co będę czytać w sierpniu, na sierpniowe, czyli azjatyckie bookiswiata. Mam tutaj przygotowane bardzo dużo książek, obstawiam, że wszystkich ich nie przeczytam, ale zobaczymy. I mam też zaskakująco dużo poleceń dla Was dzisiaj, więc nie przedłużając, zaczynajmy. Zaczniemy sobie od reportaży, bo mam ich mniej niż powieści, co znowu jest dziwne, ale bardzo mnie cieszy. Tak jak zwykle <laughs> ostatnio. E, więc mam tutaj trzy reportaże z wydawnictwa Czarne. Nie kupowałam ich teraz, leżą u mnie na półce już bardzo, bardzo długo, więc wypadałoby, żebym w końcu je przeczytała. E, pierwsze, co tutaj mam, to Do dziś liczymy zabitych, Nieznana wojna w Sri Lance. E, nic praktycznie nie wiem o tamilskich tygrysach, a jestem bardzo ciekawa, więc mam nadzieję, że sięgnę po tą książkę. Jej chyba jestem najbardziej ciekawa z tych wszystkich trzech reportaży, więc myślę, że na nią postawię w pierwszej kolejności. Mam tutaj też Indonezja, Studium Nieprawdopodobnego Narodu. Jest to książka typowo o Indonezji. Nie jestem pewna, jakiej jest jakości, czy jest dobra, czy nie, bo nie czytałam żadnych opinii. Kupiłam ją kiedyś w jakimś outlecie za ułamek ceny, więc zobaczymy, czy też po nią sięgnę. I ostatni reportaż to Uderzenie w czerń, morderstwo, pieniądze i walka o władzę w Chinach. Jestem też jej bardzo ciekawa, chociaż z wydawnictwa Czarnego jest jeszcze jeden taki reportaż, tylko bardziej o właśnie tych wydarzeniach na placu Tianan, na placu Tiananmen. Jestem jego bardziej ciekawa niż tego, ale z braku laku chyba sięgnę potem, bo nie będę już specjalnie kupować tak na szybko kolejnego reportażu. Więc to są te trzy reportaże, które mam zamiar, które mam w planach powiedzmy i będę pomiędzy nimi wybierać. A jeżeli chodzi o książki... A nie, mam jeszcze jeden reportaż, przepraszam, ale mam go na Kindlu, dlatego zapomniałam o tym, że jest reportażem i sobie leżał na kupce powieści. I jest to Pianie kogutów, płacz psów Wojciecha Tochmana. I stwierdziłam, że go przeczytam, bo przeczytałam już Kiedy narysujemy śmierć o ludobójstwie w Rwandzie. Który, ten reportaż po prostu był, był straszny, był niesamowicie dobry, jeżeli chodzi właśnie o, o styl reportażu i był bardzo, bardzo przejmujący. Obstawiam, że ten będzie taki sam. Jest to reportaż o Kambodży. I zastanawiacie się pewnie, dlaczego zaczęłam czytać znowu e-booki. Podjęłam współpracę z księgarnią internetową Litres, która właśnie sprzedaje e-booki. Jeżeli chcecie, to możecie kupić właśnie ten reportaż z mojego linku i też z kodem, który jest niżej. No, bardzo się opłaca, więc polecam, a ja na pewno będę czytać i ten reportaż na sto procent przeczytam właśnie w przyszłym miesiącu.
A jeżeli chodzi o powieści, to mam tutaj sporo powieści z różnych stron świata, ale najwięcej tutaj jest powieści japońskich, ponieważ jest ich aż cztery. I wszystkie widzieliście w ostatnim book haulu, czyli w ostatnim filmie. Mam tutaj Fruwającą duszę Yoko Tawady. Jest to książka z wydawnictwa Charakter. Jest to jakaś taka bardziej oniryczna powieść. Jestem jej bardzo ciekawa, też jest bardzo, bardzo króciutka, więc na pewno ją przeczytam. Mam później dwie książki z tej nowej serii Tajfuny Mini. Jest tutaj Gorączka złotych rybek i Cytryna. Z tego co kojarzę, Cytryna to jest zbiór opowiadań. Tak, antologia opowiadań, a tutaj to jest opowieść o obsesji i poszukiwaniu idealnego piękna niezwykle interesującej osobowości przedwojennej Japonii, czyli Kanoko Okamoto. Ja jestem ich bardzo ciekawa i dlatego, że są takie króciutkie, podejrzewam, że sięgnę po nie dosyć szybko i uda mi się je przeczytać właśnie w tym miesiącu. Kolejna książka to Ukochane równanie profesora i o tej książce, tak jak mówiłam w ostatnim filmie, nie ma sensu już więcej mówić. Jestem w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przekonana, że mi się spodoba, bo wielu osobom, których zdanie cenię, właśnie ta książka odpowiadała i były zadowolone z jej czytania, więc zobaczymy. Mam tutaj też tomik poezji chińskiego poety, który kupiłam trochę w ciemno. Nie mam zielonego pojęcia, czy ta poezja do mnie przemówi. Ja specjalistką nie jestem, bardzo rzadko czytam poezję, więc to będzie podwójne dla mnie wyzwanie. No ale zobaczymy. Saharyjskie dni San Mao, czyli książka autorki pochodzącej z Tajlandii. Jest to książka autobiograficzna o jej życiu na Saharze razem z jej mężem, który był bodajże Hiszpanem. Jestem jej bardzo ciekawa, bo z tego co widzę była wykupywana na pniu i cztery razy w ciągu miesiąca trzeba ją było dodrukowywać, więc zobaczymy, czy, czy będzie taka dobra. I Czarny kwiat, książka autora z Korei Południowej, więc też właśnie dobra na azjatyckie buki świata. O niej nie wiem praktycznie nic, wiem, że to jest powieść o właśnie ludziach z Korei, którzy emigrowali do Meksyku, więc jest to bardzo, bardzo ciekawy temat, więc też mam nadzieję, że uda mi się po nią sięgnąć. Niestety jest wydana na białym papierze, co zawsze trochę opóźnia sięgnięcie po książki. Dlaczego wydawnictwo, dlaczego wydajesz na białym papierze? Czemu? I to by było wszystko, co chcę przeczytać. Oczywiście wątpię, żebym przeczytała wszystkie te książki, bo jest ich, z tego co tutaj widzę, dziesięć. Jest ich bardzo, bardzo dużo. No ale zobaczymy, może przeczytam kilka i kilka w jakichś późniejszych miesiącach Booków Świata, kiedy już na przykład się skończy akcja i będzie ostatni podsumowujący miesiąc. Zobaczymy, jak to będzie. Ale właśnie mam dla Was bardzo dużo poleceń i wszystkie, prakty-, oprócz jednej książki, wszystkie, które tutaj mam, to reportaże, które bym chciała Wam polecić. Więc jeżeli chcecie poczytać trochę reportaży, To teraz jest ten czas, że mogę Wam powiedzieć o kilku, kilkunastu, które są bardzo, bardzo dobre. I przede wszystkim Światu nie mamy czego zazdrościć Barbary Demick. Bardzo dobry reportaż o Korei Północnej. Ostatnio słyszałam dużo głosów, że już nie jest tak bardzo aktualny. Nie wiem do końca, jak to rozumieć, ale dajcie mi znać, co Wy sądzicie, jeżeli czytaliście na przykład ten reportaż. Ja pamiętam, że był bardzo przejmujący. Jest to ogólnie, autorka tutaj rozmawia z ludźmi, którzy uciekli właśnie z Korei Północnej. Najbardziej zaskoczyła mnie historia kobiety, która była bardzo oddana reżimowi i później jakby przypadkowo zorientowała się, co tam się dzieje i jej światopogląd się zmienił. Więc bardzo dobra książka, ja Wam polecam. Ale jeżeli macie inne zdanie i chcielibyście porozmawiać o tym w komentarzach, to oczywiście zapraszam. Mam tę książkę Prowadząc umarłych, opowieści prawdziwe Chiny z perspektywy nizin społecznych. Bardzo dobry reportaż właśnie o różnych ludziach, którzy prowadzą różne życia w Chinach, przede wszystkim na wsiach, w miastach, właśnie w tych nizinach społecznych, którzy są albo jakimiś rzemieślnikami, albo robotnikami, albo płaczkami, ponieważ jest tutaj też właśnie jeden taki reportaż. Co jest dziwne, pamiętam o tym. Pamiętam o tym pomimo tego, że czytałam ten reportaż, podejrzewam, że z dziesięć lat temu. A dalej pamiętam, więc naprawdę był dobry. Później mam trzy książki o Birmie, czyli o Mjanmie. Spustoszenie Emma Larkin, Najważniejszy wrzesień świata i Borderline. O tych wszystkich książkach mam osobny film na kanale, więc podlinkuję Wam go tutaj na górze. Ogólnie o tym kraju według mnie warto czytać i najważniejsza książka chyba z tych trzech to jest właśnie Najważniejszy wrzesień świata. Ale jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś ogólnie o Birmie, o tym, jak tam było na przestrzeni lat i tak dalej, i tak dalej, to sięgnijcie po Borderline. Ale ogólnie wszystkie te trzy książki bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Później mam jeszcze jedną książkę właśnie z Japonii i jest to powieść, jedyna powieść na tym stosiku, którą mogę, mogę Wam polecić. I jest to książka Kenko, Zapiski dla zabicia czasu. Jest to klasyka literatury konfesyjnej. Pisał ją mnich i to są takie jego krótkie rozmyślania. Jest tutaj chyba dwieście pięćdziesiąt krótkich właśnie notatek na różne tematy o życiu na dworze, o życiu mnicha, o roślinności, o filozofii, o literaturze, więc jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa książka. A dodatkowo jest w przekładzie Henryka Lipszyca, którego wstęp bardzo pomaga w jej zrozumieniu. Jest tutaj też bardzo dużo przypisów, więc można się odnaleźć, pomimo tego, że no jakby to jest stara klasyka literatury jeszcze japońskiej, czyli no zupełnie inna jakby od, od takiej naszej klasycznej literatury.
I dalej, jeżeli chodzi o Azję, to oczywiście mamy też Azję Mniejszą, czyli Kazachstan, Turkmenistan, Kirgistan, Uzbekistan i tak dalej, i tak dalej. I co Wam tutaj mogę polecić właśnie z literatury non-fiction traktującej właśnie o tym regionie? To przede wszystkim Erika Fatland, Sowiet Stany, czyli właśnie podróż po tych wszystkich krajach Azji Mniejszej. Bardzo mi się ta książka podobała, jest tutaj bardzo dużo informacji. Niektórzy zarzucają, że jest potraktowany jakby ten temat z punktu widzenia Europejczyka. No tak, jakby nie było, Erika Fatland jest Europejką, ale myślę, że traktuje o tych wszystkich krajach w bardzo jakby szeroki sposób. Jest tutaj bardzo dużo ciekawostek i bardzo, bardzo dużo się można z tej książki dowiedzieć. Jak widzicie, tam widać, że jest tutaj bardzo, bardzo dużo znaczników, więc serdecznie Wam właśnie to polecam. No i polecam książki Wojciecha Góreckiego właśnie o y, krajach Azji Mniejszej. E, tutaj jest akurat Planeta Kaukaz, e, tutaj jest też trochę właśnie o tej europejskiej części. E, I książka Buran, Kirgiz wraca na koń i tutaj jest typowo e, książka o różnych krajach Azji Mniejszej. Ogólnie Wojciech Górecki jest takim autorem, po którego bym sięgała w ciemno. I mam tutaj jeszcze jedną dosyć nieoczywistą książkę, ponieważ y, tak naprawdę na azjatyckie buki świata można sięgać też po wszelkie książki górskie y, właśnie z y, Karakorum, y, czy y, z takich, na przykład właśnie tutaj mam książkę Mordercza Góra. Jest to o wejściu na K dwa, najbardziej dramatyczne wejście na K dwa. Więc myślę, że właśnie takie książki albo o y, wchodzeniu na Everest, albo właśnie o, na K dwa, na przykład Annapurna Herzoga. To są też takie książki, po które można trochę nagiąć zasady i też właśnie można po nie sięgnąć w czasie Buków Świata Azjatyckich. Mam tutaj jeszcze coś o Indiach, czyli książka Wojciecha Jagielskiego Na wschód od zachodu. Akurat ta książka Jagielskiego najmniej mi się podoba, ale chyba dlatego, że ja też jakoś nie mam żadnego sentymentu do Indii, nie za bardzo lubię czytać o tym kraju. Nie wiem dlaczego, po prostu mnie nie interesuje. To jest taka moja subiektywna opinia, ale obiektywnie rzecz biorąc jest to bardzo dobra książka właśnie o Indiach i o ludziach, na przykład Europejczykach albo Amerykanach, którzy podróżowali do Indii, żeby odkryć swoje drugie ja, żeby medytować, żeby zobaczyć tą inną kulturę, więc naprawdę jest też bardzo ciekawa, tak obiektywnie rzecz, rzecz ujmując. I mam tutaj też jeszcze jedną książkę, chyba najcięż-, najcięższą, jeżeli chodzi o tematykę ze wszystkich tych książek, które Wam tutaj pokazałam. A jest to książka Telegram Konsula Blooda, Nixon, Kissinger i zapomniane ludobójstwo, czyli co się działo, kiedy powstawał Bangladesz, jak Ameryka wpłynęła na powstanie tego państwa I co właśnie Nixon i Kissinger robili, albo raczej czego nie robili, żeby powstrzymać ludobójstwo. Bardzo dobra książka o etapie historii, o której nie miałam zielonego pojęcia, więc naprawdę serdecznie Wam ją polecam. Jeszcze jeżeli chodzi o właśnie te książki z serii Historia z wydawnictwa Czarne, to jest jeszcze taka trylogia Franka Dicotera. Gdzieś Wam tutaj wstawię okładkę, albo też pod spodem Wam napiszę po prostu tytuły tej trylogii. Ale między innymi tam właśnie autor opowiada w tej trylogii o Chinach, o rewolucji kulturalnej. Jest jedna cała książka właśnie o rewolucji kulturalnej i tą na pewno Wam polecam, ponieważ tą czytałam. I są jeszcze dwie książki, jedna jest o Wielkim Głodzie, czyli o latach jakby wcześniejszych, i jeszcze jedna, nie pamiętam o czym i nie wiem, czy ona w ogóle została kiedykolwiek wznowiona. Wiem na pewno, że rewolucja kulturalna jest wznowiona, jest dostępna w tym nowym właśnie takim wydaniu i bardzo serdecznie Wam właśnie polecam, można się dużo dowiedzieć właśnie o tyranii Mao Zedonga w Chinach. I to by było wszystko. Jeżeli chodzi o polecajki, jeżeli chodzi o to, co ja będę czytać, koniecznie dajcie mi znać, co Wy zamierzacie czytać właśnie na azjatyckie buki świata. Jestem bardzo ciekawa, może mnie jeszcze coś zainteresuje i może jeszcze e, jak, kupię jakiegoś może e-booka albo coś z Waszego polecenia. E, dajcie znać, czy taki film Wam się podobał oczywiście. Jeżeli tak, to dajcie kciuka, kciuka w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo Was proszę o subskrypcję. E, I to by było wszystko na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia. Pa!